Na pewno jakiś sabotażysta tam namącił.
Chodźmy za auto, bo nie mogą nas usłyszeć. Myślę, że możemy już powiedzieć ludziom, nie? Że byłeś sabotażystą?
To majstrze. AJ będzie miał naprawdę ciężką robotę, żeby samemu to udźwignąć.
Powiem ci tak, sabotażystów jest dwóch. Ty oczywiście tą osobą nie byłeś, choć ciebie wytypowali, że ty jesteś sabo. Dobrze się broniłeś, uważam, ale za mocno się na ciebie skupili. Totalnie, wiesz, ty też brnąłeś w to i cały czas gadka była o tobie. Z 10 minut gadaliście o tobie, stary.
Jak się bronisz, to generalnie ciągle jest temat rozmowy o tobie, ale...
Prawie 10. I każdy ma z tyłu głowy Wojtek, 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 Wojtek.
Tak, no.
To było to. Sabotażystą, a raczej sabotażystami.
To czekaj, to ja zapowiadam.
Okej, to ty chcesz strzelić, tak?
Jak tutaj byłem?
Tylko pierwsze primo, musisz mi obiecać, że nic nie powiesz, nic nie napiszesz.
No nie, no wiadomo.
Bardzo dziękuję. Teraz ci mogę powiedzieć.
Ja strzelałem na początku, że to będzie AJ i Julka Żugaj, tak charakterologicznie mi pasowali, ale po zachowaniu tutaj pasuje mi Nadia i Konopski, po tym jak starali się bardzo usilnie do mnie dobrnąć.
Mhm. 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 Nie trafiłeś.
Nikogo, ani w pierwszym, ani w drugim?
Ani w pierwszym, ani w drugim.
Nikt w ogóle z nich.
Nikt.
No to Glencu i Kinder.
Nie.
<laughs> No to kto już został?
Też nie. Jeleniewska i Łatwogang.
Co ty gadasz?
On jest sabotą.
Łatwo jest. O nie, mocne.
On jest chaos totalny. I to tak ludzi zbija, że kto by pomyślał, że on może być.
Ale.
No.
Nie, no jego się nie spodziewałem totalnie.
Jestem ciekaw, jak długo przeżyją i czy przeżyją.
Nie no, łatwo mi się wydaje, że dojdzie bardzo daleko.
No, ma szansę. Bardzo ci dziękuję, że przyjechałeś.
Że fajny program, zajebista organizacja, bardzo fajnie.
Szkoda, że wiesz, no niestety ktoś musi odpaść na koniec, więc it is how it is.
No wiadomo.
Ciebie spytać, zanim ten spicy content, który możecie zobaczyć w podsumowującym odcinku programu Sabotażysta, to
A mogę ja strzelić? Dobrze. Dam sobie wszystko, tylko powiem.
teraz coś, od czego jeszcze w pierwszej kolejności musimy zacząć, czyli komu to przekazujemy, ale nie musisz nawet mówić widzom przed kamerą, jeśli nie chcesz. Jeśli chcesz, możesz powiedzieć widzom przed kamerą, komu mam wręczyć klucz.
Wręczyłabym Nadii.
Okej. Jeśli uważasz, że ona nie jest sabotażystką, niech tak będzie. Będzie dla Nadii. No dobra, chciałaś strzelać.
Czy drugim sabo jest Glencu?
Nie, skąd wiesz, że to jest mężczyzna?
Strzela... Bo było powiedziane chyba, że to jest mężczyzna i kobieta, ale powiedział to Konopski. I teraz zastanawiam się, czy mu ufać, czy po prostu nie chciał mnie po prostu zdyskredytować, żebym ja z nim nie walczyła jako drugi sabo.
Ogólnie jeśli chodzi o Konopa i o to, co on wywnioskował z tego pokoju, to jest w ogóle coś źle poklejonego.
No i to jest najgorsze.
Wszyscy mu uwierzyli, a to kompletnie nie było żadnym tropem na ciebie. Kompletnie.
I nie wiem, skąd on to wytrzasnął.
Nie, my też do tej pory nie wiemy, jak organizacja, jak on to połączył. Jak teraz nie strzelisz, to ci powiem.
No tak.
Nie.
Łatwo tak.
Mhm.
O, tak na początku tak przeczuwałam.
Ten chodzący chaos to jest Sabo. W ogóle nikt go nie podejrzewa.
Tak, że no taki głupiutki, taki o, pośmieje się i odwróci uwagę, że tutaj inny temat w ogóle zmieni.
No. No, jestem ciekaw, jak daleko zajdzie.
Dobry wybór.
Szkoda, ale było dobrze. Było naprawdę dobrze. Raz jeszcze ci dziękuję.
Dzięki.
Dobra robota.
Dzięki.
Sabotażystko.
Ja wiem, że dużo dziewczyn, ale myślałem, że...
Malina. Praktycznie wszystkie głosy były na ciebie i na Marysię. Praktycznie wszystkie.
Prawda?
Kinderku, jesteśmy na tak naprawdę końcówce naszej bazy. Nikt nas nie słyszy, kto nie można słyszeć. Komu chciałbyś przekazać klucz twój, który mam w kieszeni? Czyli czarny klucz z ósemką.
Wiesz co? Dobra, Remek, powiem ci na łóżko.
Czyli nie chcesz mówić nawet widzom? Okej.
Dobrze. Czyli czarny klucz ósemka. Zobaczymy, kiedy się dowiedzą. Mój drogi, no pozostaje nam nagrać reakcję na to, kto jest sabotażystą tego programu.
A czy mogę najpierw zgadnąć, a potem mi powiesz?
Tak, możesz strzelić.
Dobra, Glencu Nadia.
Nie. <laughs> Okej, kolejne dwa typy.
Jestem przekonany, że to jest kobieta i facet, ponieważ dzisiaj Konop powiedział, że w pokoju tam są dwie płci.
Jeśli dobrze zinterpretowali, no.
I jeszcze były jakieś osobowości.
No.
Więc jeżeli nie oni, to mógł być Oj Wojtek.
Nie.
I dziewczynę jeszcze podam, to mogła być nieuczesana.
Nie.
Kto tam jest sabotażystą? Co jest grane, kurde?
Sabotażystką była Marysia, która się właśnie pakuje.
Okej.
A drugim sabotażystą?
Jeśli to będzie AJ, to on jest takim przekozakiem w tej grze.
Łatwo gang.
Nienawidzę cię łatwo. Ja wiedziałem, że od początku jesteś takim kłamcą i tak kłamiesz w żywe oczy ze wszystkim. On się tak wcielił w rolę sabotażysty, on nawet mówiąc na prywatny Sorry, wkurzyłem się na niego. Nowciaks, ja wiem, jak ty mu ufasz. I stary, wasza przyjaźń się teraz zakończy. Gwarantuję. Nie? On jest takim krętaczem, ja bym mu nie ufał w ogóle.
Rzeczywiście co do Marysi już ludzie zaczynają się orientować, ale Łatwo Gang ma taką przykrywkę, że elo. To jest kosmos.
Ale on jest totalnie nie...
To jest taki chaos, że to się w ogóle nie spodziewasz się, że to może być sabo.
On jest, no mówiąc prosto, odklejony, ale tak pozytywnie odklejony. Ja go lubię, polubiłem go bardzo, nie?
<laughs> Fajny gość, ale no kosmos.
Polubiłem go, ale nie powiedziałbym. Myślałem, że on po prostu taki jest. Pewnie taki jest, ale...
Taki chyba jest.
Wskazuję Kai.
Kai.
No bo jak Kaja jest sabotażystką, to zrywam relację z całą rodziną, bo to znaczy, że nikt nie jest szczery na tym świecie.
Dochodzimy do momentu, kiedy uczestnicy eliminują tych, którzy są dla nich zagrożeniem.
Mhm.
A ty byłaś dobrą zawodniczką. Czy dzisiaj na spektaklu zrobiłaś praktycznie, uważam, całą robotę prawie, że jeśli chodzi o formułowanie tego spektaklu, bez ciebie byłby on co najmniej połowę gorszy, gdzie mówimy o jednostce. Ty jesteś sama, ich jest jeszcze 8, nie? Więc to jest jeden z kilku przykładów, który pokazałaś w programie. Uważam, że pozbyli się po prostu ewidentnie dobrego zawodnika.
Nie, jestem usatysfakcjonowana, bo wychodzę stąd wygrana, bo dużo, wiem, że wiele konkurencji zmieniło bieg dzięki temu, dzięki mojemu zaangażowaniu, więc dobrze się z tym bardzo czuję.
I kto twoim zdaniem był sabotażystą w tym programie, a było ich dwóch? Jest.
Myślę, że Marysia na pewno i myślę, że łatwo gang.
Trafiłaś perfekcyjnie. To są sabotażyści naszego programu. Jesteś jedyną osobą, która trafiła choć jedną osobę, trafiłaś dwie. Wszyscy pozostali nie typowali ani Marysi, ani Łatwo.
Kurde, no jestem idealnym graczem. Nie dosyć, że odgadłam sabotażystów, to jeszcze się zaangażowałam.
Tak.
Kurde, aż szkoda odpadać.
Turbo szanuję.
No. Ja poczekam w Bielsku, może ktoś jutro zrezygnuje, tam jakaś ciąża czy coś i mnie przywrócicie.
Turbo szanuję.
No. Nie no, już teraz wiem, to nie ma opcji.
No, ale strzeliłaś w dziesiątkę. Strzeliłaś w dziesiątkę. Łatwo, czyli ten chaos chodzący jest sabotażystą i Marysia, która no niestety wychyliła się za bardzo i to ją zdradziło.
Dzięki, że oglądaliście, jak tam czasami się zdenerwowałam i powiedziałam do kogoś zamknijcie już mordy, to nie, że brak kultury, ja łapię hiperfokusy i po prostu każdy, kto mnie z niego wyrzucał, był dla mnie dużym zagrożeniem, ale chodziło mi tylko o to, żeby jak najlepiej zrobić zadanie.
Mój zespół techniczny.
Przepraszam, że cię kopnęłam wczoraj, ale to tak wiesz, tak no.
Nie no, to było fajne, że ja tam miałem wam tak przeszkadzać, wiesz, no.
No bo już nie mogłam ci powiedzieć, wyrazić.
AJ się tak wkurwił, że on mnie wziął, lekko poddusił, chwycił mnie za głowę, mówi, kurwa, co się dzieje? Chłop mnie zaczął ściskać, nie? Ciąganie. Co chcesz? Witalizacja, aktywację, ramiona, wypoczynek.
No, a jest tu opcja wypieprzania AJ'a? Julia Żugaj i AJ.
Nie, nie, nie.
Sobota. Nie? Kurde! Niemożliwe, mój węch zawsze działa.
Strzelaj dalej.
Ale nie,
Znaczy ja czuję naftę. Chyba się polałeś naftą.
Bo mnie, nie, bo on mnie kopnął tym pochodnią i poleciało mi prosto w kolano i na mnie się to wylało.
<laughs> Czyli teraz mam auto w nafcie, <laughs> super.
Przepraszam, to był przypadek. Nowciu?
Nie.
Konop?
Nie.
Nie wierzę. Łatwo?
Mhm.
Co ty? Nie wierzę to, nie wierzę!
No.
Nie wierzę!
No.
Nie wiem, że ta osoba jeszcze jest. Kaja.
Nie.
Nieuczesana?
Nie.
Czyli...
Maria Jeleniewska.
Tak?
Była sabotażystką.
Kurde, jestem słaby w tej grze.
Ale
Wiele osób zarzucało to, że Maryś coś powiedziała, wygadała się i miała być cisza. Ty powiedziałeś, a ja ją wziąłem pod włos, to wiecie, to... I wiesz, ludzie to wykryli, obroniłeś ją, że...
Czyli ja ją spaliłem.
Tak, że w tym jednym miejscu, no, że...
Nie sądziłem, że te słowa, wiesz, w zasadzie to powiedziałem to chyba z 3 razy. Serio, powiedziałem to przy kimś innym jeszcze, w połowie i na sam koniec przy Marysi.
Wiesz, może tego wtedy nie zauważyli, ale tu słyszeli i mieli tacy...
No, ale tu akurat zauważyli.
A?
No to akurat zauważyliście i to zadziałało, nie? Niestety na niekorzyść. Ale pamiętam tak rzeczywiście, a ona potem jeszcze przy Bradzie mówiła, że raz. Sabotażysta druga edycja, to byli oni.
Nie wierzę.
W zasadzie to jest jeszcze jeden z nich nadal w grze. I robi to perfekcyjnie w tym swoim chaosie.
Nie wierzę.
Stary, stary naprawdę, ale Piotrek was tak robi w ciula, że to się w głowie nie mieści.
Nie wierzę.
On stary nagrywa dobrze z podwójne setki. Jedna setka normalna dla widzów, tak żeby dalej kręcić. I druga setka, ja pierdolę, ale już w chuja, kurwa, bardziej nie mogę robić, kurwa, jak chcę to zrobić?
Ej, a czekaj, ale ktoś chodził w nocy, czy nie? Czy to był...
No tak, to jest real info.
A że on
Ale my nie wiemy kto. My nie wiemy kto. Nie mam informacji kto. Nikt z nas nie ma tej informacji. Mam tylko informację, że ktoś się kręcił przy namiocie. Namiot był otwarty. Osłodzę ci, tak jak Glencowi włączę ci masaż, proszę bardzo.
Dzięki. Dobra, już nie przedłużę, ja chcę wiedzieć, kto jest sabotażystą. Obstawiam Wojtka i Marysię. Jedno chociaż strzeliłam?
Marysie.
Marysię, wiedziałam, wiedziałam! Ale nie Wojtek, nie Wojtek.
<clears throat> Słuchaj, powiem ci jeszcze tak, zanim uzgadniesz drugą osobę, totalnie nieprawdą jest to, że pokój sabotażysty to pokój, który ma wam dać informacje na temat sabotażysty.
Serio? A na przykład kobieta, mężczyzna? To się zgadzało, że sabotażyści to jedna kobieta i drugi mężczyzna?
Zgadzało się.
Ale to ja tutaj stanę w obronie wszystkich, że Marysia jakby też dawała takie znaki już w trakcie dnia, że coś kombinuje.
Scrabble i to, nie Scrabble, kółko, krzyżyk i to, że ją broniłem, że ją obroniłem w sytuacji, w której powiedziałem, no, że ją pod włos wziąłem.
To było coś, co ją spaliło. A jakie jeszcze są twoje spostrzeżenia, że dlaczego to była Marysia?
Na zadaniu ze zdjęciami. Miałam wrażenie, że totalnie nieistotne rzeczy odgrywały rolę, że na przykład kładliśmy swoje kurtki, wiesz, żeby ludzie się mogli kłaść i Marysia położyła swoją bluzę i dziewczyna jakaś stanęła butem na tej bluzie i ona czekaj, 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 już miała robić zdjęcie i mówi czekaj, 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 jeszcze tylko tą bluzę wezmę, a później ustawialiśmy ludzi tam do piątki i ona, o, bo brzuszek jest trochę nierówno i mówię, kurczę, ludzie robili takie zdjęcia, że tam nie wiadomo co są za liczby, ona brzuszek będzie ustawiać i to...
Spowalniała? Opóźniała, specjalnie opóźniała.
Tak, no tak. Czy drugi sabotażysta jest teraz jeszcze w programie?
Nie, żebyście umieli zgadnąć. Tak. Oczywiście, że tak, a ty myślałeś, że nie. Oczywiście, że tak.
Dobra, na pewno nie Nowciu. Na 100%. Jak Nowciu, to ja po prostu zabiję go.
No co mam ci powiedzieć?
Niełatwo. Nowciu? Nie.
No nie, nie.
Jezus Maria. AJ.
Nie.
Nie? Konop?
Nie.
Łatwo? Żartujesz?
On to jest kosmos jakiś. On nie wiem jak, ale się odnajduje. On przychodzi, nagrywamy normalną setkę, a od razu po dwóch zdaniach normalnej setki mówię, okej, teraz setka Sabo, puf, lecimy. I on jak Sabo no, zaczyna, to zrobiłem to, zrobiłem to, ja już nie wiem co zrobić. <laughs>
Oni są, nam Nowciu opowiadał, że oni se w ogóle przysięgali, że mieli jakąś konspirę z Wojtkiem, że oni sobie powiedzą, jeśli są sobą.
Tak, pakt, no. No, no.
Ja pierdzielę! Ja pierdzielę, grube.
No cóż, moja droga, lecisz na chatę, a my kontynuujemy ten program.
Bawcie się dobrze wszyscy, buziaki.
Kto twoim zdaniem w drugiej edycji programu Sabotażysta był sabotażystą?
Pierwsza to może być AJ, a druga, nie wiem, Glencu powiedzmy.
Ani to, ani to.
Co ty gadasz?
Ani nie AJ, ani nie Glencu.
<laughs>
I mi się to zawsze podoba, jak każdemu mówię.
Nie mów, że to był łatwo gang, nie?
Tak.
To był sabotaż?
Tak!
Ja pierd...
Jest w finale!
Ja pierd...
On w tym chaosie całkowicie się odnajduje.
Nie. No.
On dokładnie wie, co robi.
Dałem mu jeszcze klucz. Ej, mega śmieszne to jest w sumie.
Dzisiaj też z tym obrazem, no to na początku robił dobrze, żeby nie podpaść, a potem wiesz, nie, nie rozumiem, nie rozumiem, jakie pół koła?
No. No. No, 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 no.
Stary, no on to tak robi.
Ja. Mega, mega.
To jest kosmos, nie?
Okej, a druga osoba?
Strzelaj.
No to pewnie już wywalona, nie? Z programu.
Wywalona.
Ta Jeleniewska?
Zgadza się.
A, tak myślałem.
Marysia była sabotażystką i zrąbała, bo na tych balonach trochę za bardzo jej zależało na czarnych balonach.
Kurde. Super.
Już.
Nie, naprawdę, to będzie p***ny sezon, nie? <laughs> Jak ludzie się dowiedzą, no, posrane. Chodź.
AJ, zapraszam cię do fury.
Było blisko czy nie? Bo tam nie wiem.
Było blisko.
Wiadomo jak z głosami?
No jeden głos miałeś więcej niż nieuczesana.
O kurczę, no czyli ten.
Jeden głos tylko.
No ale nie, to dużo tak naprawdę.
No mało ci brakowało.
Fajnie, fajnie.
Też no, żałuję, bo wiesz, finał jest bardzo zrównoważony i to, że masz turbo wytrzymałość czy turbo siłę, no dałoby ci na pewno w jednym z kilku, może dwóch zadaniach gdzieś tam trochę przewagę, ale reszta...
Ale też głupi nie jestem. To ja myślę też, znaczy intelektualnie <laughs> też tak.
Nie no, oczywiście, no wiesz, ja nie mówię, że tylko siłę masz, nie? No wiadomo, że masz wiele umiejętności, nie? Tylko chodzi o to, co oni właśnie, co im mówiłeś, że siła to jest jedna rzecz, którą masz mocno hyper, że bardzo dużo, a reszta to jest, wiesz, to jest coś, z kim każdy może z tobą konkurować, nie?
No. Tak. No.
Jeśli chodzi o uczestników, nie?
Tak to jest, ale bardzo, bardzo fajnie, bardzo mega ludzie i naprawdę w ogóle nigdy, nigdy nie byłem tyle czasu w towarzystwie tylu twórców. Bardzo fajna rzecz, też przyjemnie, powiem ci, przyjemnie, bo to tak, że jesteś ze swoimi.
Specyficzne, nie? Takie inne przeżycie. Fajnie.
Wszyscy mówią o jakichś, wiesz, ciekawostkach z internetu, ja patrzę, no wiesz, i fajnie przebywać wśród ludzi, którzy mają podobne zainteresowania, nie?
Super. Bardzo się cieszę. No dobrze, no to powiedz mi w takim razie, jakie są twoje typy, biorąc pod uwagę 12 uczestników, 12 uczestników wszystkich, to kto twoim zdaniem w tym programie był lub jest sabotażystami?
A jest teraz ktoś w grze jeszcze?
Nie powiem ci, pierwszy strzel.
Okej. Ja myślę z tego wszystkiego między, no kurczę, no bym powiedział, że może łatwo gang i myślę, że jedna osoba odpadła jako sabotaż, że była sabotażystka i sabotażysta, że łatwo gang albo Nowciak, któryś z nich jest sabotażystą, powiedzmy łatwo gang.
Mhm.
Strzelę tutaj bardziej i z dziewczyn, kurczę, Kaja mi podchodziła, trochę mi tak, jest tak niewinna, że i tak niepozorna, że myślę, że Kaja mogłaby być sabotażystką.
Okej. Sabotażystką była Maria Jeleniewska.
Nie wiem.
Za bardzo jej zależało na czarnych balonach, za bardzo gdzieś tam zachachmęciła troszkę na początku, co spowodowało, że ją odstrzeliliście.
No czyli taki typ pierwotny, okej, no. No to jest jedyne co widziałem, że miała mega panikę, jak chciała się dzielić informacjami, nie chciała tego robić i to była...
No ty ją podejrzewałeś na początku programu, z tego co pamiętam.
Tak. No.
No a drugi sabotażysta, mężczyzna, dalej jest w grze. Dostał się do finału.
Mhm.
Jesteś jedyną chyba osobą, która tak bardzo wierzyła w to, że dalej jest sabotażysta pośród was, bo cała uwaga poszła na ciebie.
Tak.
Oni kompletnie nie wiedzą.
A ja jako jedyny wiedziałem, że nie jestem i byłem w stanie ten, no.
Oni nie wiedzą, że pośród nich jest sabotażysta i jest to łatwo, gang.
Kurde, wiedziałem, no tak.
Stary masterplan.
Mówiłem do filmu, bo on tak się zachowuje, ale właśnie i nikt nawet nie...
Ale on taki jest na co dzień.
Ale wiesz co jest, powiem ci tak, w tym programie strzałem w kolano nawet byłoby usunięcie jego, bo on po prostu robi też content i to jest tak, żeście go wybrali, że szczerze on musiałby dojść.
Kontenciarz.
Nawet myślę, że jakby wiedzieli, że on jest, to i tak on by został w tej grze, no bo po prostu taki chłopak zajebiście sobie radzi i ma
No złoty strzał.
Ale tak myślałem właśnie, bo to
Ty jesteś jedyną osobą, którego podejrzewał o bycie sabotażystą.
parę razy mówiłem to, nie?
Tak, ludzie wiedzą, że ty masz go trochę na myśli. Konop jak się o tym dowiedział przed chwilą, to on po prostu zszedł, nie? On po prostu nie wytrzymał tej informacji, nie? To, że to była dla niego totalna beka.
No. Bo ma to.
Wszyscy, którzy się dowiadywali, że łatwo to Sabo, to po prostu nie uwierzyli w to. Ty jesteś jedyną osobą, która racjonalnie na to spojrzała i zobaczyłeś, że kurde, rzeczywiście on może być tym sabotażystą. Bardzo ci dziękuję raz jeszcze za wzięcie udziału w programie.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Naprawdę zrobiłeś kawał dobrej roboty, dużo fajnego kontentu, dużo fajnych sytuacji, dużo walki i tego ducha walki, no definitywnie trzeba ci przyznać, masz mnóstwo.
Wierzę.
I to przy każdym zadaniu było widać.
No, świetnie się bawiłem. No i dziękuję bardzo, nie? Naprawdę bardzo.
Super.
Przednia zabawa, czekam na efekty końcowe.
Pewnie. Jedź ostrożnie do domu, a ja wracam do uczestników.
Tak jest.
Na razie. Pewnie jesteście ciekawi.